Czy zdarzyło Ci się kiedyś, że czułeś, jakbyś powtarzał los swojej babci lub dziadka? Że Twoje życie układa się podobnie do losów przodków, choć wcale tego nie planowałeś? To nie przypadek, w numerologii sakralnej istnieje pojęcie formuły krwi, mapy, która pokazuje, jakie miejsce zajmujemy w rodzie i jakie zadania naszego drzewa genealogicznego nosimy w sobie. W tym odcinku opowiem Ci szczegółowo, czym jest formuła krwi, skąd płynie energia Twojego rodu i jak możesz świadomie z nią pracować, aby nie tylko zrozumieć siebie, ale też uleczyć historię swojej rodziny. Formuła krwi, czym jest i jak z niej korzystać. Kiedy mówimy o numerologii sakralnej, czyli świętej, najczęściej koncentrujemy się na jednostce. Interesuje nas dusza człowieka, jej poziom rozwoju, talenty, wyzwania, linie w matrycy, ale w numerologii istnieje również szerszy kontekst, nie rodzimy się bowiem w próżni. Każdy z nas przychodzi na świat w określonej rodzinie, w rodzie, który ma swoją historię, swoją misję i swoje zadania. Człowiek to nie tylko jednostka, to również fragment większej całości. I właśnie po to powstało narzędzie formuła krwi. Dzięki niemu możemy zrozumieć, jakie miejsce zajmujemy w rodzie i jakie zadania naszego drzewa genealogicznego spoczywają na naszych barkach. Formuła krwi to sposób odczytywania miejsca człowieka w systemie rodowym. Każdy ród to ogromna energetyczna struktura, coś w rodzaju żywego organizmu, który ma swoją własną misję i swoje potrzeby. Członkowie rodu rodzą się nie tylko po to, by realizować indywidualne zadania swojej duszy, ale również po to, aby wypełniać zadania istotne dla całego rodu. Ród działa jak system. Jeśli ktoś w tym systemie nie spełnia swojej misji, energia nie ginie, przechodzi dalej do kolejnych pokoleń. I wówczas nowa dusza pojawia się na świecie z zadaniem, by dokończyć coś, czego nie udało się wypełnić wcześniej. Formuła krwi pokazuje, na czyim miejscu w drzewie rodowym stajemy i czyje zadania poza własnymi bierzemy na siebie. Jak określamy miejsce w rodzie? Numerologia pokazuje nam to pod pojęciem poziomu duszy. Ten poziom wskazuje, na jakim szczeblu ewolucji duchowej znajduje się człowiek i równocześnie pokazuje, jakie miejsce zajmuje on w systemie rodowym.
Każdy poziom odpowiada innemu miejscu w drzewie genealogicznym. Poziom 13 to miejsce matki, 14 ojca, 11 odpowiada babce od strony ojca, poziom 12 dziadkowi od strony ojca, 17 to miejsce dzieci, 18 miejsce wnuków. Szczególny poziom jest poziomem 15, to poziom osobowości. Człowiek na tym poziomie nie przejmuje konkretnych zadań od przodków, lecz wnosi coś nowego do rodu. To miejsce, w którym dusza ma pełną wolność wyboru, może zdecydować, że przyniesie do rodu nowe talenty, nowe wartości, nowe kierunki rozwoju. Wszystkie inne poziomy są powiązane z określonymi osobami w rodzie. Jeśli ktoś z przodków nie zrealizował swojej misji, to właśnie my możemy dostać to zadanie w spadku. Skąd płynie energia do realizacji zadań? Sam poziom duszy wskazuje miejsce, ale nie wyjaśnia jeszcze wszystkiego. Potrzebujemy również zrozumieć, skąd do nas płynie energia i tutaj kluczową rolę odgrywają liczby zwane bazą i komunikacją. Baza i komunikacja wskazuje, od których konkretnie przodków otrzymujemy wsparcie energetyczne. Można powiedzieć, że to właśnie oni przekazują nam moc, dzięki której możemy realizować nasze zadania. Przykład, jeśli ktoś ma bazę 6 i komunikację 9, to energia płynie od dziadka po stronie matki i od pradziadka po linii ojca. Wtedy naturalne jest, że taka osoba odczuwa wewnętrzną więź z tymi przodkami, nawet jeśli ich osobiście nie znała. Ciekawym zjawiskiem jest sytuacja, gdy baza i komunikacja są identyczne, na przykład 5 i 5 albo 6 i 6, wtedy energia jest skupiona w jednym punkcie. Oznacza to bardzo silny związek z jednym przodkiem, niemal jak jego kontynuacja czy powtórne wcielenie. Formuła krwi uświadamia nam, że oprócz indywidualnych celów duszy niesiemy także zadania rodu. Mogą być one różnorodne. Czasem chodzi o to, by kontynuować pewną tradycję, talent albo zdolność. Czasem naszym zadaniem jest przełamanie trudności, które w rodzie powtarzały się pokoleniami. Na przykład jeśli babka miała wielki talent artystyczny, ale nie mogła go rozwinąć, bo żyła w czasach, gdy kobiety nie miały takich możliwości, wnuczka może dostać tę samą pasję i zadanie, by wreszcie ją zrealizować. Jeśli dziadek miał wielki potencjał do nauki, ale nie mógł zdobyć wykształcenia, prawnuk może nagle odczuć silną potrzebę studiowania i zdobywania wiedzy.
Jeśli w rodzie były powtarzające się historie nieudanych małżeństw, ktoś może dostać zadanie, by przełamać ten wzorzec i stworzyć trwały, harmonijny związek. Co się dzieje, gdy zadania nie są realizowane? Rod, po polsku ród, jako energetyczny system nie toleruje pustki. Jeśli ktoś nie spełnił swojego zadania, system znajdzie kogoś innego, kto będzie musiał to zrobić. I dlatego w rodzinach widzimy często powtarzające się schematy. Możemy obserwować takie zjawiska jak powtarzające się rozwody w kilku pokoleniach, rodzące się tylko dziewczynki albo tylko chłopcy, dziedziczenie podobnych chorób, powtarzające się sytuacje finansowej niestabilności. To sygnały, że w rodzie istnieje niezrealizowane zadanie. Jeśli nikt go nie podejmie, z czasem problemy mogą się kumulować. W skrajnych przypadkach rod może zacząć zanikać, pojawiają się coraz większe trudności, dzieci rodzi się coraz mniej, aż w końcu linia wygasa. Jak pracować z formułą krwi? Najważniejsze w tej pracy jest zrozumienie i świadomość. To nie tylko suche wyliczenia, lecz przede wszystkim refleksja nad własnym miejscem w historii rodu. Możemy pracować w kilku kierunkach. Analiza historii rodzinnej. Warto poznać losy przodków, czego pragnęli, co im się udało, a czego nie mogli osiągnąć, jakie talenty mieli, jakie trudności przeżywali. Dzięki temu możemy zrozumieć, jakie zadania przechodzą na nas. Medytacja i wdzięczność. Jeśli nie znamy przodków osobiście, możemy zwrócić się do nich w medytacji, zapalić świecę, powiedzieć w myślach dziękuję. Taka praktyka otwiera kanały energetyczne i wzmacnia naszą więź z rodem. Świadome przełamywanie wzorców. Jeśli dostrzegamy powtarzające się trudne historie, na przykład rozwody czy choroby, możemy świadomie pracować nad tym, by nie powtarzać losu przodków. Ważne jest przy tym rozróżnienie. Misję możemy podjąć, ale losu nie musimy powtarzać. Rytuały pamięci, albumy rodzinne, historie spisywane przez starych członków rodziny, spotkania rodzinne, wszystko to wzmacnia świadomość rodu i zamyka energetyczne dziury. Dlaczego to ważne? Zrozumienie formuły krwi daje poczucie siły. Człowiek uświadamia sobie, że nie jest samotną wyspą, lecz częścią większej całości. Może czerpać energię z doświadczeń całego rodu i dzięki tej wiedzy łatwiej rozumieć własne skłonności, pasje czy trudności. Nagle okazuje się, że to, co wydawało się przypadkiem, jest częścią większego planu.
Świadomość własnego miejsca w rodzie daje także wolność. Jeśli wiem, że moje zadanie jest podobne do zadania babki, nie muszę powtarzać jej losu. Mogę tę samą misję wypełnić inaczej, w nowych warunkach, na nowym poziomie. Podsumowując, formuła krwi to jedno z najbardziej fascynujących narzędzi numerologii świętej. Pokazuje nasze miejsce w drzewie rodowym i uświadamia, że życie jednostki jest nierozerwalnie związane z życiem całego rodu. Każdy z nas wnosi coś do swojego rodu, czasem kontynuujemy zadania, których nie udało się wypełnić przodkom, czasem przynosimy nową jakość i otwieramy dla rodu nową ścieżkę. Rozumienie formuły krwi to nie tylko teoria, to praktyczne narzędzie do pracy z własnym życiem. Dzięki niemu możemy odkryć źródła naszych sił, zrozumieć powtarzające się schematy i przejąć świadomą odpowiedzialność za swoją rolę w historii rodu. Formuła krwi to niezwykle potężne narzędzie. Dzięki niej zaczynamy rozumieć, że jesteśmy nie tylko jednostką, ale częścią większej całości. Każdy z nas nosi w sobie echo przeszłych pokoleń i każdy ma moc, by uleczyć swój ród i nadać mu nowy kierunek. Jeśli ten temat Cię zaciekawił, zostaw komentarz i napisz, czy kiedykolwiek zauważyłeś w swoim życiu powtarzające się wzorce rodzinne. Subskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o numerologii świętej. W następnych filmach opowiem szczegółowo o zadaniach poszczególnych poziomów formuły krwi. A jeśli chcesz wesprzeć rozwój tego kanału, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten materiał znajomym. Być może oni również odkryją w nim coś ważnego dla siebie. A Was zapraszam na moją stronę www.lunaris.wroclaw.pl. Tam można zamówić numerologię świętą. Obszerna analiza w formacie PDF, często licząca blisko 100 stron, ponieważ tak głęboko drążymy Waszą duszę, żeby wyciągnąć z niej wszelkie ważne informacje.